Gdy emocje już opadną, jak po wielkiej bitwie kurz, Gdy nie można mocą żadną wykrzyczanych cofnąć słów, Czy w milczeniu białych, haniebnych flag, coś z barykady. Podobnym być do skały Posypując solą ból Jak posąg mychy samotnie stać Gdy ktoś, kto mi jest światełkiem Jaśnie nagle w biały dzień Gdy na drodze za zakrętem przeznaczenie spotka mnie, czy w bezsilnej złości, wykając, Tak się powalić? Czy się każdą chwilą bawić, aż do końca wierząc, że. Los fines. Pokonani nim się ogień w nas wypali, nim ocean naszych snów łyżeczką się odmierzy. Świat. Z ze sceny zejść niepokonanym. Wśród tandetów lśniąc jak diament, być zagadką, której nikt nie zdąży zgadnąć, nim minie czas.